Cześć, siemanko! Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, który mam nadzieję wykorzystacie w te wakacje lub nie, lub w przyszłe, albo w ogóle, ale po prostu posłuchacie mnie sobie podczas prasowania, sprzątania, śniadania czy czegokolwiek. <laughs> Pomyślałam, że zrobię dla Was taki film z makijażem na wesele. Z racji tego, że my z Pawłem wybieramy się na wesele w sierpniu. W zasadzie pierwsze nasze wspólne takie, na którym będziemy jako goście od początku, więc już się nie mogę doczekać. I dzisiaj mam dla Was taką propozycję właśnie makijażu, który będzie trwały, będzie prosty. Mam nadzieję, że okaże się uniwersalny, więc lecimy z tym. Dobra, to na wstępie może wspomnę o tym, co warto by było zrobić dzień albo więcej przed weselem, jeśli chodzi o pielęgnację. Kluczowe okazuje się złuszczanie, peeling. Ja najbardziej polecam peeling enzymatyczny albo jakiś kwasowy, ale o małym stężeniu kwasu. Peeling enzymatyczny jest dobry dla każdego rodzaju cery. On nie będzie zbyt inwazyjny, nie będzie zbyt mocny, a to jest moim zdaniem istotne właśnie w przypadku jakiejś dużej imprezy, na której mamy wyglądać dobrze. Więc polecam zrobić sobie taki peeling enzymatyczny, nie wiem, 2 dni przed weselem. Polecam Wam peeling enzymatyczny z Tołpy, polecam Wam peeling enzymatyczny z Kolastyny. I to w zasadzie takie dwa, które u mnie sprawdzają się najlepiej. A jeśli chodzi o kwasowe, to bardzo fajna jest marka The Ordinary i Eveline wprowadziło taką nową serię z kwasem glikolowym, o ile się nie mylę. Warto zrobić sobie jakąś maseczkę nawilżającą właśnie dzień przed tym weselem, żeby skóra nie była przesuszona, bo tak naprawdę każdy wizażysta stwierdzi jednogłośnie, że ze przesuszoną skórą brzydko mówiąc, rodzynkową. Naprawdę nie da się nic zrobić i zazwyczaj w tym dniu weselu nie ma już czasu, żeby tą skórę złuszczać, potem ją nawilżać, czekać odpowiednią ilość czasu, więc dobrze jest po prostu, żebyście Wy zadbały o to, żeby w dzień przed nałożyć sobie jakąś fajną maskę nawilżającą. I jak to już jest zrobione, mamy ten dzień, w którym lecimy na imprezę. I tak, ja też mam teraz aktualnie na skórze, nie mam nic, żadnej pielęgnacji, więc nałożę razem z Wami. Ja bardzo dobrze, moja skóra bardzo lubi się z tym właśnie, z tą linią od Eveline, z kwasem glikolowym i to jest akurat tonik. Robię to po oczyszczaniu twarzy, po jakimś tam demakijażu, po użyciu, po oczyszczeniu po prostu twarzy dwuetapowym, czyli olejkiem, żelem. Jeżeli macie ochotę na taki odcinek z pielęgnacją, to ja bardzo chętnie go zrobię. Teraz już w zależności jaką macie skórę, jakie macie wymagania tej skóry. Jeżeli Wasza skóra jest mieszana, tłusta, to nie ma sensu nakładać bardzo bogatej, treściwej pielęgnacji pod makijaż. Wiem to z doświadczenia. Moja cera jest mieszana, przetłuszcza się w strefie T i jeżeli nałożę za dużo warstw, jeżeli nałożę serum, krem lekki na to krem cięższy, odżywczy, to potem ten makijaż mi się nie trzyma tak dobrze i podkład nie wygląda tak dobrze. Więc ja już nauczona z doświadczeniem nakładam pod makijaż tylko takie serum na przykład właśnie z The Ordinary. The Ordinary znajdziecie w Douglasie od niedawna. I to jest akurat serum z kwasem hialuronowym. I wszelkie sera z kwasem hialuronowym nakładamy bardzo niewielkiej ilości. To też wiem z doświadczenia, dosłownie 3 kropeczki. Wiem z doświadczenia, bo to serum potrafi się rolować pod makijażem. Jeżeli nałożymy go odrobinę za dużo, to jest ten minus. Ale oprócz tego kwas hialuronowy ma same plusy, więc naprawdę zwróćcie uwagę na to, żeby serum z kwasem hialuronowym nakładać bardzo niewiele i dobrze go rozprowadzić po całej skórze. Wtedy będzie ok. Tak naprawdę ten krok, właśnie to lekki serum, w przypadku jeżeli macie skórę przetłuszczającą się tłustą, w zupełności wystarczy pod podkład. Jeżeli Wasza skóra jest bardziej mieszana w kierunku normalnej, suchej, to możecie jeszcze nałożyć sobie lekki, leciutki, sprawdzony przede wszystkim kosmetyk, krem. Ja tutaj mam na przykład taki też z The Ordinary, ja go kupiłam akurat w Niemczech już dawno, dawno temu, prawie niecały rok mija, więc staram się go zużywać. I to jest krem, który nie ma, w ogóle cała marka The Ordinary, to są kosmetyki, które nie mają takich niepotrzebnych wypełniaczy w składzie. To są zazwyczaj kosmetyki, które są O konkretnym działaniu, skierowane do konkretnych potrzeb Twojej skóry. Więc ten na przykład, on się nawet nazywa Natural Moisturizing Factors. To jest NMF, to jest składnik, który buduje Twoją skórę, który składa się z innych składników budujących skórę, zapewniających jej po prostu dobrą kondycję, więc i to zapewne są jakieś tam ceramidy, <laughs> jakieś tam olejki, nagadałam się, zmęczyłam się. Więc <laughs> to jest fajne, bo to jest, zresztą zobaczycie, to jest krem, który nie pozostawia żadnego tłustego filmu. On nie daje poczucia jakiegoś tam ciężkości, tłustości na skórze. On zaraz szybciutko się wchłania i nie jest ciężki, przez to, że nie ma niepotrzebnych składników. Tam są tylko takie składniki, które jakby są wchłaniane i o proszę. Teraz w zasadzie już jest jakby maksimum, ile nakładam przed makijażem. I Wam też to polecam, jeżeli stosujecie krem pod oczy, to nałóżcie krem pod oczy. Ja często, jak się śpieszę, to po prostu <laughs> nakładam tą pielęgnację poprzednią tutaj na te okolice. Dosłownie chwilkę odczekajcie i zaczynamy makijaż. Aha, no i nie wspomniałam o tym, że wtedy, kiedy robicie sobie takie domowe spa kilka dni przed imprezą, weselem, warto jest też sobie zrobić depilację, wydepilować też fajnie brwi, wyregulować, bo mogą się pojawić podrażnienia, jeżeli będziecie to robić w ten sam dzień. Ok, jeśli chodzi o makijaż, to ja bardzo często zaczynam właśnie od brwi albo od oczu, bo nie ufam żadnym cieniom, <laughs> jeśli chodzi o osypywanie się i wolę to zrobić najpierw. A jeśli chodzi o brwi, to ja niedawno zrobiłam sobie hennę, więc nie będę ich malować, tylko użyję żelu do brwi z Wibo. On nie ma żadnego koloru. Jeżeli potrzebujecie z kolorem, to mam sprawdzony ten z Golden Rose, z tym, że marka Golden Rose nie jest dostępna wszędzie i to jest ten minus. Ja myślę, że żel do brwi akurat jest o tyle ważnym kosmetykiem podczas wesela, że utrzymuje je w jednej pozycji i jeżeli, nie wiem, spocicie się, czy otrzecie się o coś albo o kogoś, to po prostu nie będą ruszały się w różne miejsca, tym bardziej jeżeli są gęste. Jako bazę możecie sobie użyć korektora i jeśli chodzi o korektory, które można używać jako bazy, to ja polecam Catrice i polecam korektor Infallible z L'Oreala. I teraz sobie użyję właśnie tego z Catrice.
Bardzo niewiele. Jeśli chodzi o korektor jako bazę, to zdecydowanie zasada im mniej, tym lepiej. I przechodzimy od razu do cieni. Paleta, pomyślałam, że użyję takiej, która będzie dostępna dla wszystkich i tania, przystępna cenowo. I kolejny czynnik to taki, że mam tą paletę już po prostu długo i chciałabym ją zużyć, no bo po prostu prędzej czy później się przeterminuje i byłaby zmarnowana. Więc będę korzystać z tej palety Revolution, tej, która ma takie ciepłe odcienie. Zobaczyliście moją wieżę <laughs> zrobioną z książek i pudełek po butach. Jakby no, statyw zaginął, a film trzeba nagrać. Od tego jest tytuł inżyniera, nie? Pierwszy krok to jest jasny cień na całą powiekę. I mieszam sobie najjaśniejsze, jakie są w palecie. Czyli ja używam sobie tego tutaj i tego tutaj. Mieszam je razem. Jeszcze taka wskazówka, zanim nałożycie cień w kamieniu na korektor nałożony jako bazę, zwróćcie uwagę, czy ten korektor nie wszedł w zmarszczki, bo jeżeli wszedł w zmarszczkę i Wy na to nałożycie cień, to tak już zostanie, będzie cień brzydko nałożony, wejdzie Wam w tą zmarszczkę, już będzie kaplica, już trzeba to zmyć i działać od nowa. Więc jeżeli macie właśnie ten korektor wszedł Wam w zmarszczkę, to przyklepcie szybko i od razu ten cień i wtedy nic się nie stanie. Dobra, wszystko jest nałożone równomiernie. Po nałożeniu takiego cienia bazowego, nazwijmy to, jasnego na całą powiekę, ja zazwyczaj nakładam cień w załamanie w kolorze przejściowym. Kolor przejściowy to jest taki, który jest nie za ciemny, nie za jasny. Czyli na przykład tutaj w tym miejscu mamy te kolory przejściowe. Ten róż, ten brąz taki bardziej neutralny, ten brąz ciepły, to są kolory przejściowe. I teraz sięgam po taki właśnie neutralny w to właśnie miejsce nazywane załamaniem, czyli na tą jakby kość, którą wyczuwacie po dotknięciu tutaj. Ja tam jakby wsadzam ten pędzelek i gmeram. Robię małe kółeczka albo na prawo i na lewo, jak Wam wygodniej. I najpierw robię to na jednej wysokości, a później już tą pozostałość przenoszę do góry.
I wtedy zrobi Wam się taki gradient, gdzie najciemniej jest niżej, a coraz wyżej jest coraz jaśniej. O to chodzi. I taka też pomocna informacja, że z tym cieniowaniem w załamaniu właśnie z kolorem przejściowym nie powinnyście przechodzić dalej, jak jakby kończy się zewnętrzny kącik Waszego oka. Przykładacie sobie pędzelek do nosa, do skrzydełka nosa i nie idziecie dalej jak ta właśnie linia. I ten etap właśnie podkreślania załamania nie powinien być finalnie za bardzo widoczny. Ja to zrobiłam trochę za bardzo intensywnie i na żywo nie podoba mi się to za bardzo i chcę troszeczkę zniwelować to, żeby było bardziej subtelne, więc biorę sobie czysty pędzel i może nawet czystym pędzlem albo odrobinę tego najjaśniejszego cienia i po prostu sobie to rozetrę, żeby to było naprawdę takie subtelne. To ma być tylko delikatnie podkreślone to miejsce i taka chmurka koloru, w którą będą przechodzić inne cienie. Tak spoglądam, bo cały czas mam wrażenie, że nie nagrywam dźwięku, a zdarzyło mi się to kilka <laughs> razy. Okej, teraz już jest fajnie. W zależności od tego, czy jesteście typem ciepłym, czy typem zimnym, tego możecie się dowiedzieć z poprzedniego odcinka. Nałóżcie cień przejściowy, cieplejszy lub chłodniejszy. Ja tutaj w tej palecie mam na przykład ten róż wpada bardziej w chłodny odcień, a ten ceglasty jest odcieniem cieplejszym. Więc w zależności od tego, jaki macie typ, rodzaj skóry, nałóżcie odrobinę na pędzel, strzepnijcie go trochę albo na dłoń. I właśnie w tym momencie przejścia cień a skóra odrobinę muśnijcie tym cieniem, który wpada tonem w Waszą skórę. Nałożę kredkę i po kredce możecie nałożyć albo eyeliner, albo po prostu ją odrobinę rozetrzeć i zostawić taką roztartą, bardziej subtelną, nie taką graficzną. To już zależy od Was. Ale pamiętajcie, to też jest, myślę, cenne, że jak robicie makijaż i nakładacie, i często nosicie eyeliner, to nałożenie kreski kredką i roztarcie jej i później dołożenie tylko przy samych rzęsach eyelinera sprawi, że ta kreska nie będzie taka intensywna, bardziej miękka, bardziej właśnie gdzieś tam subtelna. Ja bardzo polecam tą metodę właśnie roztartej kreski, kredki.
bo to jest właśnie bardziej miękki efekt. Ja go bardzo lubię, więc teraz tak zrobię. Dobra, miałam małą awarię. Skończyło mi się miejsce na karcie, więc musiałam zgrać na komputer materiał. I przy okazji przeżyłam niemały szok, widząc na górze pająka wielkości połowy mojej dłoni. I wiecie, to uczucie, kiedy nie możesz się skupić na niczym, tylko się stresujesz, że ten pająk za chwilę przejdzie w inne miejsce. I ja tak zgrywam ten materiał, patrzę, dobra, okej, dobra, patrzę, czy on się ruszył, czy nie, dobra, jadę dalej. No po prostu dramat. To jest kredka z Essence Long Lasting Eye Pencil. Bardzo fajna, miękka. I ja robię kreskę zaraz, zaraz przy samej linii rzęs. Wręcz wchodzę nią pomiędzy rzęsy. Ok? Żeby nie było żadnych prześwitów. I rozcieram kredkę nie za bardzo chaotycznymi ruchami, tylko prawo, lewo, prawo, lewo. Takie nieduże ruchy. I ciągnę tą kreskę do góry, ale nie za bardzo do góry. I powstaje nam kreska, która jest miękka, która jest subtelna, która nie jest bardzo graficzna i wyrysowana. Moim zdaniem to jest bardzo fajny efekt i o wiele ładniejszy estetycznie niż normalne kreski. Oczywiście normalne kreski eyelinerem to też jest jakiś look i mogą stworzyć fajny właśnie makijaż w stylu pin-up i tak dalej. To jest inny temat, ale na co dzień ja bardzo lubię właśnie kreski roztarte. Mamy kredkę. Teraz bierzemy ciemniejszy cień w zewnętrzny kącik. Ciemniejszy, możecie tutaj użyć po prostu ciemnego brązu, jeśli lubicie siebie w brązach. Możecie użyć ciemnej szarości, jeżeli tak się lepiej czujecie. To już zależy od Was. Ja użyję... Czego użyję? Zmieszam też właśnie taki wpadający w czerwień i ciemny brąz zmieszam ze sobą. Wklepuję, wtłaczam je, żeby zostało większość na powiece i przechodzę do blendowania. I już tą resztkę przeciągam do góry. I tak, jeżeli w którymś momencie wyszło Wam znowu zbyt intensywny efekt, to sięgacie po pędzelek, którym blendowałyście przejściowy cień i poprawiacie sobie tak, jak Jak się Wam podoba. Jak możecie zauważyć, ja sobie wykańczam ten makijaż kolorami wpadającymi w róż, bo w taki się czuję najlepiej, ale zdaję sobie sprawę, że wiele z Was nie czuje się zbyt komfortowo w różach czy w fioletach, więc użyjcie po prostu tych odcieni, ale wpadających w chłodne tony. Byleby to były odcienie jasne i właśnie te, które mają służyć do tworzenia tej właśnie chmurki, do przejścia, do stworzenia gradientu. Teraz nakładam sobie błysk. Myślę, że błysk jest takim etapem w makijażu, który właśnie sprawia, że makijaż dzienny nagle przeistacza się w makijaż wieczorowy. Więc to jest bardzo fajny trik i ja użyję takiego pigmentu, który, czy w zasadzie cienia, którego używam bardzo często i który już widzieliście zresztą. To jest takie trio z Kobo. Z Kobo to jest akurat takie trio Desert Jewels. I ten cień tutaj, on jest tak magiczny, on jest tak <laughs> niesamowity, to jest taka iskierka. I właśnie ten cień sobie nałożę jako taki tylko błysk w jednym miejscu. Nakładam, patrząc na wprost, dosłownie na linii, gdzie jest moja tęczówka. Czyli zakrywacie sobie tęczówkę palcem i tutaj pyk, kładziecie pigment. I to wszystko. To jest to miejsce, w którym powieka powinna się błyszczeć najbardziej. O, cyk. I po drugiej stronie to samo. I właśnie w tym miejscu, gdzie jest tęczówka, nakładacie, dotykacie, tutaj ma być najwięcej, a pozostałość delikatnie, dosłownie milimetry obok. I to wszystko. I to jest już końcowy, powiedzmy, look powieki górnej. Tuszuję rzęsy tuszem z Eveline, standardowo, jak zawsze. Mogłabym po prostu być ich ambasadorką. Najlepiej jest tuszować rzęsy patrząc na lusterko tak jakby od góry, czyli podnieść troszeczkę głowę i od góry, bo wtedy macie dostęp do każdej rzęsy, widzicie je, widzicie, jak się układają, a dodatkowo nie odbijacie ich sobie na powiece, na pięknym makijażu, który stworzyłyśmy. Dzisiaj miałam straszliwie taki dzień No, ze średnim samopoczuciem, bo nie wiem, czy też tak macie, ale jak ja za długo śpię, jak śpię powyżej 8 godzin czy 9, już no nie mówiąc 10 godzin, to już zaraz po przebudzeniu się boli mnie głowa. Ja wiem, że to jest ten moment, wiem, że to jest to, wiem, że cały dzień będzie po prostu do kitu i po prostu musiałam dzisiaj, właśnie był jeden z tych dni, musiałam sobie zażyć jakąś tą aspirynę i dopiero <laughs> zabrać się za cokolwiek. Teraz szybko powieka dolna. Używam tu tej samej kredki. O, tak. I tak. Często się spotyka starsze panie w szczególności, które chodzą z takimi kreskami, nie? I nic z nimi nie robią i tak, albo na linii wodnej to już w ogóle zmniejsza oko. O ile to lepiej <laughs> wygląda roztarte, masakra. Teraz sobie sięgam po cień przejściowy, który nakładaliśmy tutaj na załamanie. I nakładam na sam dół tej dolnej powieki jako znowu stworzenie tego gradientu. No i co myślicie? No, ja uważam, że gdyby nie było tego elementu koloru, tego różu, czy tam fioletu, czy złota, jakikolwiek element, to no ten makijaż byłby taki po prostu mniej wyrazisty, mniej ciekawy, o. I do tego kącika wewnętrznego, który był bez żadnego kosmetyku, nakładam cień najjaśniejszy, matowy, bez żadnych drobinek błyszczących. Tak dla odmiany zazwyczaj robię z błyskiem w wewnętrznym kąciku, teraz zrobię tak. Myślę, że już i tak tego błysku jest wystarczająco na środku powieki. Jeśli chodzi o makijaż twarzy, to z podkładów bardziej kryjących, matujących polecam Wam już wszystkim dobrze znany Catrice, polecam Wam Clinique Beyond Perfecting, polecam Wam Douglas Ultimate Foundation. I tutaj w zasadzie jest cała rozpiętość cenowa od najtańszego po średniopółkowy, po najdroższy z Clinique'a. Nie mówiąc o Estée Lauder Double Wear, którego akurat tutaj nie mam przy sobie. Zrobię właśnie tak, że podkład z Catrice, wymieszam sobie ten, on jest ciężki, kryjący, wymieszam go sobie z podkładem lekkim z NYX Bare With Me. On jest niekomedogenny, właśnie lekki, ale dla mojej cery jest niewystarczający, to znaczy nie jest na tyle trwały i po prostu na wesele, gdzie chcę, żeby ta skóra fajnie wyglądała, to mieszam go sobie z czymś kryjącym do zadań specjalnych, powiedzmy. Dalej mi się zdarza niestety dobrać sobie na przykład za ciemny podkład.
O dziwo tylko sobie, jak maluję <laughs> kogoś, to nigdy. Ale myślę, że to wynika z pośpiechu i z nieodpowiedniego światła do malowania. Co osoba, to inna cera, więc te podkłady, które mi się sprawdzają, Wam niekoniecznie mogą się sprawdzać. I naprawdę dobrze jest sobie to wytestować z odpowiednim wyprzedzeniem, niż później się stresować, że co ta Marcela mi poleciła, co za dziadostwo i bullshit, że na mnie to wygląda okropnie, nie? Dobra. Teraz sobie użyję odrobinę korektora. Jeśli chodzi o korektor pod oczy, to do cer bardziej suchych kamuflaż, do cer normalnych fajny jest ten z Hean i do cer w zasadzie, co ja powiedziałam, ten z Catrice jest do cer mieszanych, do cer tłustych, a do cer suchych jest fajny ten z Bourjois Radiance, ten z takim pięknym opakowaniem. On jest bardzo fajny. I dosłownie odrobinę nałożę go palcem. Powiem Wam też taką fajną zależność, którą odkryłam, że jeżeli maluję oczy najpierw i zrobię makijaż dolnej powieki tutaj na dole, to później używam o wiele mniej korektora. I to się sprawdza, naprawdę. Polecam Wam, żebyście sobie tak wytestowały taką właśnie technikę, że najpierw robicie ten makijaż oka też na dolnej powiece i zobaczycie, że później tego korektora Wam zejdzie o wiele, wiele mniej. Teraz sobie tylko szybciutko dołożę jakiegoś tam bronzera, odrobinę różu i wrócę do Was już po tym lekkim konturowaniu, żeby nie przedłużać. A o konturowaniu jest poprzedni film, więc nic nie stracicie. I makijaż skończony. Do wykonania konturowania użyłam dosłownie tych samych produktów, których używałam w filmiku właśnie o co chodzi z konturowaniem. Dosłownie te same, jedyne co to użyłam pudru na strategiczne moje miejsca, czyli tutaj przy nosie, pomiędzy brwiami i odrobinę na brodzie, i puder to poleciał ten z Bell, Perfectionist Powder. On jest dosyć delikatny, ma fajne wykończenie, nie jest zbyt matujący, więc to by było na tyle. Na usta pewnie wleci jakiś błyszczyk, bo ja też zauważyłam, że nie ma później czasu, nawet jak jest, to ja nie potrafię go znaleźć, <laughs> żeby te pomadki poprawiać. Ja tu się, kurczę, zbieram do zakończenia tego odcinka, po czym przypomniałam sobie, że pominęłam dwa bardzo istotne etapy w tym makijażu właśnie na wesele. Mianowicie utrwalacz. Jeżeli stosujecie kosmetyki, które gdzieś tam po jakimś czasie no już nie tak dobrze wyglądają na imprezie. Jeżeli zazwyczaj na wesela stosujecie utrwalacze, to jak najbardziej ja też myślę, że użyję sobie takiego utrwalacza i polecam Wam taki niebieski spray z Golden Rose na przykład. On jest bardzo fajny, lub z Inglota, właśnie Makeup Fixer. Te dwa. Słyszałam też, że z Kobo jest w porządku, więc jest dużo na rynku, to już od Was zależy, który wybierzecie. I dopiero teraz mogę Was zaprosić na przebitki w świetle dziennym. Standardowo w kuchni. I pokażę Wam, jak to wygląda w słoneczku. Skóra myślę wygląda świeżo. Nie ma żadnego efektu maski, oczy też. No nie jest to jakiś dramatyczny, <laughs> awangardowy makijaż, więc fajnie wyszło, cieszę się bardzo. I już tutaj się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że uda Wam się to odwzorować, czy zrobić Waszą autorską <laughs> wersję tego makijażu. No i co, piszcie, czy był chociaż trochę przydatny, czy cokolwiek wnieśliście do swojego właśnie makijażu. No i co? I żegnam się z Wami. Do następnego. Pa!